Hej, hej, hej ludziska, z tej strony wasz muchomor Manoni. Ja witam was już w siódmym odcinku z Mega Bombermana. Akurat tyle mamy H P ków, więc może przez te wszystkie plansze przebrniemy przez te wszystkie odcinki po jednym H P ku. I moi drodzy, prawdopodobnie czeka nas już ostatnia poteczka. Nie wiem, czy za tymi drzwiami, czy nie za tymi drzwiami, ale to zobaczymy. A, czas się nam kończy. Ale nie ma, my sobie damy radę. O ty kurde, my ten czas mamy tutaj jeszcze. O szlak by to. Przepraszam bardzo, czemu ja teraz muszę się z tym śpieszyć? Wcześniej tak nie było. Nie no, nie gadajcie mi, że teraz na przykład dostanę po dupsku, jeśli nie uda mi się tego przejść na czas. Przecież tu tego dziadostwa jest za dużo. No właśnie. Cie panie, chyba będę musiał specjalnie zemrzeć, żeby mieć więcej czasu. Chociaż mam nadzieję, że nie cofnie mnie jakoś mega daleko. Jakby mnie cofnęło do pierwszej planszy. O nie, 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 na to się nie godzimy wtedy. Jezu, tu tego tałatajstwa jest też za dużo trochę. A czemu mam teraz... Nie, chyba było ok. Chyba mi zeszło z tylu, ile miałem. Okej, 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 okej. Muszę załatwić to wszystko jak najszybciej. Co za niefart po prostu tym wszystkim. pięćdziesiąt siedem sekund. Dobra, F pięć na szybko. Okej. Strasznie mi się nie podoba fakt, że mamy tak mało czasu. Strasznie. I strasznie mi się nie podoba fakt, że tak ginę. Głupio. Bardzo głupio. Musimy tutaj zrobić speedruna i to ostrego, <laughs> chociaż nie da się z takim spowolnionym tempem. Szybciej! Muszę zaczekać, aż ta bomba wybuchnie niestety. Mm, walnie tego u góry, nie walnie tego u góry. Bo ten u góry postanowił sobie pójść gdzie indziej. A, to by było dobre, to była dobra decyzja. To jest fajne, możemy się przed tym bronić też, przed nimi wszystkimi w ten sposób. Ale fajny sposób udało mi się wymyślić. Dobra, walić w nich. Czemu? Stresuję się tym czasem, stresuję się tym czasem i to dlatego tak to wszystko wychodzi.
Czemu kurna teraz nagle na koniec serii, przepraszam bardzo, wchodzi mi jakiś licznik czasowy? Przepraszam bardzo, ja się mogłem nie stresować przez te wszystkie rozgrywki dzięki temu. Hmm. Akurat mnie pod koniec musiało ciachnąć. Dobra, jak najszybciej. Zapiszmy ten stan, żeby jak od razu było na sam początek. Chociaż lepiej może nie zapisujmy, bo się jeszcze okaże, że na przykład nie wyrobimy się czasowo z tym wszystkim i będzie trzeba to wszystko powtarzać. Dawać go, dawać go. Dobra, trzeba te goryle dobić. Już będzie po was. Dobra. Mam trzydzieści sekund. Nie dam rady. No zwłaszcza, że to mnie jeszcze wypycha. Nie w tą stronę, co trzeba. Kurde felek, no naprawdę nie, nie chce mi się wierzyć. Co się stanie, jak czas mi się skończy? Jestem teraz ciekaw. Bo szczerze nie miałem takiej sytuacji w swoich rozgrywkach. Nie widzieliście tego, co się jeszcze stanie, więc akurat mamy ostatecz, na ostatni odcinek taką zabawę. Obstawiamy, obstawiamy w komentarzach. Co się stanie, jak czas się skończy? Czy mnie zabije? Czy mnie to wzmocni? Raczej zabije. No nie ma bata, no nie, nie wyrobimy się. Dwie sekundy, no po nas. Dobra, zobaczmy. Time up. Co się teraz stanie? Aha, startujemy od... Dobra, no i nam po prostu życie zabrało. No dobra. To się nie ma teraz co stresować, na całe szczęście. Jedno życie mniej akurat. A, nie mogę teraz przenikać, zabrało mi bonusy, o nie. No przecież. Do dupy w takim razie, trochę do dupy. Przenikanie bomb było superanckie. Przenikanie bomb nam dużo robiło. Po tobie. No i po mnie.
Mhm. Mhm. To tutaj, to tutaj, to tutaj i dupa. Mhm. To tutaj. To tutaj. To tu, to tu. To tu, to tu, to tu, to tu. O nie, o nie, tam nie, tam nie, tam nie chcemy. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobrze. Dobiło go, jej! Chcę zabrać ten bonusik. Lubimy bonusiki. A, walnęło akurat dobrze, bardzo dobrze. Ha, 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 dobrze ci tak. Czemu? A, no tak, tamta bomba sięgnęła. A, akurat dostaliśmy z siódme, siódme H P. A szkoda. Że nam się to nie udało przetrwać tego. Byśmy mieli bardzo ładnie z H P kami. Tu nam walnie akurat dwójkę. Mhm. Ciebie tu zamkniemy. Nie zamkniemy cię. Niestety się nie udało go zamknąć. Na czas. Przepraszam bardzo, no. Proszę się nade mną tak nie znęcać. Zamknę was tutaj. Ha! Kombinujcie sobie z wyjściem teraz. Jestem niezadowolony ze swoich umiejętności. A raczej <laughs> z braku tych umiejętności. Aha, no tak, musiało mnie walnąć, bo przecież wszystkie bomby idą. Hmm, tutaj jedna, tutaj kolejna. No, musiało mnie walnąć. Czemu ja się nie potrafię skupić? Jezus Maria, jakbym grał normalnie bez tych zapisów, to bym już dawno nie żył. Musiałbym dawno wszystko zaczynać od początku. Hmm. Czy to jest uciążliwe dla was? Bo dla mnie tak. Czy ja mogę przejść ten poziom bez zginięcia tym razem? F pięć walnę teraz. Bo jestem w miarę tak na prostym już terenie. Tutaj jest tylko wykończyć całą resztę. O, mamy siódme H P. Bardzo zacnie w takim razie. Giń, ptasiorze. Dobra, mamy dziewięć minut na ten poziom. He, teraz to ja mogę sobie posiedzieć, poleżeć wręcz. Tyle mam czasu. Ha, tyle mam czasu. O, i teraz w końcu mogę normalnie chodzić. F pięć.
W sumie niepotrzebnie wam mówię, że właśnie F pięć, bo w sumie wy to widzicie, jak ja zapisy robię. A przynajmniej powinniście widzieć. Bo ja to widzę. Na ekranie tutaj gry. Dobrze. Jej, mamy odporność akurat być może przed ten. Final area to jest mamy. Jestem ciekaw, czy to faktycznie jest ostatni, bo zostało... Widzicie, tam mamy jedyneczkę. Dobra, proszę mi to wybuchnąć. Bardzo ładnie. Moi drodzy, zobaczmy. Koniec? Kuźwa mać, no. Proszę, ja was błagam, ja normalnie bym tego na tych wszystkich hapekach nie przeżył. Kangurek, kangurek, kangurek. Jej, mamy kangurka na sam koniec. Jaki to kangurek? Różowy? Nie, kuźwa. Dalton po prostu ze mnie jakiś. Żaden różowy, tylko zielony. Mhm, po kangurku będzie. No niestety. Ale załatwimy tutaj te robociki. Mole. No dobra, no trochę pokorzyst-, pokorzystaliśmy po prostu z tego kangurka. Zawsze coś. O, od razu nam się gra tutaj odblokowała, jeśli chodzi o prędkość. No, tylko trochę jestem w tym kącie tak molestowany przez te wszystkie roboty. O, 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 nie ma. O nie, zużyliśmy. Wiecie co, nie, ja nie chcę tego zużywać, ja chcę to zostawić na bossa. No, no to tak też mogliśmy w sumie zrobić. Przejdziemy sobie na górę poziomu, no właśnie. Co my tutaj mamy? Mamy niedobre robociki oczywiście. No i tym razem jestem jeszcze bardziej w kącie. Jeszcze mniejszym tamten, chociaż miałem ładny. Jak miałem taką spiralkę fajną w, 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 obok siebie. Przynajmniej. A tu widzicie, mamy ten jakiś symbol już mieliśmy na drzwiach. To jest ostatni na pewno poziom. Dorwie go? Nie dorwało go. Yy, niestety. Dobrze ci tak. Nie, ja chcę tutaj ten. A nie ma akurat bonusiku. F pięć. Moi drodzy, czeka nas ostateczna teraz walka. Hmm, tylko jeszcze oczywiście zczyścimy ten poziomik. Hop. Hop.
I ostatnia bomba. Kangurek albo jakieś życie? Nie. Mamy osiem teraz żyć, moi drodzy. Ostatni zerowy poziom. Dzień dobry, dziadunciu. A masz. A masz, a masz, a masz. A, szybko, szybko poszło. Nie chcę zapisywać. Mam osiem H P. Chcę wszystko przejść. The Year zero one. Dragon one. Jakie ma brwi? No działaj, dziadunciu, do niego. E, myślę, że chyba go można prosto załatwić w ten sposób chyba. Przez bombę nam tu nie będzie raczej przechodził. Co ja muszę uderzyć? E, a, muszę w głowę tego smoka uderzać. Ała. Hmm, nie udało się. Chcę zobaczyć, jakbym przechodził to... Załóżmy, tamte poziomy bym przeszedł na fulla. O Jezu, muszę zaczynać od tej fazy. No ma to sens w sumie. O nie, ciupnęło mnie teraz tutaj. Mm. Będzie zabawnie. Mam nadzieję, że nie słyszycie tutaj dźwięku, bo jakiś motor jeździ na dworze. No już mamy sześć H P. No już po nas. Załaduję tego. Na pewno by nam się to nie udało, myślę. Zresztą muszę, muszę poznać jego fazę. Dziwne, że tak szybko mi się wcześniej to udało. No tutaj bym dostał. To ja wcześniej musiałem też dostać. Po dwa razy muszę, muszę uderzyć każde. Powinien się teraz słyszeć chyba szumem, bo mam otwarty balkon, bo po prostu nagrywam w salonie, tak, nagrywam w saloniku. E, bo lubię w salonie nagrywać. Bardzo teraz jest mi przyjemnie tak nagrywać w salonie. E, bo jest gorąco. Dobra. Chcę to zapisać, bo chcę się tamtej fazy pozbyć. No, poprosimy twojego smoczka. <laughs> Rozwalił nam planszę. Załadowany. Tepaj się do środka. Dobra.
No tak. Musiałem się wpierniczyć od razu. Przed nim warto nie stać. No ty dziadu, ty pierniczony. Nie ma, nie walniesz mnie teraz. Dobra. Dostaniesz za swoje, dostaniesz. Za rozwalanie nam planety. Się akurat schował przed tą bombą. Jeła! Mamy cię. Porobiony, porobiony. Zobaczmy, co będzie następne. Mhm. No to nie będzie koniec na bank. Mm, odłameczek. Bomba! Panie dzieju. Ale muzyka nam się tu pozmieniała. Lol, walnę w ten sposób. Ale się na mnie skitrasił akurat. Zapisujemy. Gdzie tu szaty tak zrzucasz? Ciuchy swoje. O nie. <laughs> Sam się wykończył. Sam dostał, sam oberwał. W sumie czy on sam mógłby się zabić na przykład? Jestem ciekaw. Naszą własną strategią go musimy pokonać. Nie zgadzam się na to. Okej. Kopanie by nam się tu przydało trochę. Ma bardzo duży zasięg. Hmm. To będzie ciężkie. To, to jest jego chyba najgorsza faza. Ale chyba ostatnia z tego, co się orientuję. Dopóki nie zdetonuję... Czy możesz z łaski swojej nie bić mnie tak bombami? Jak ja mam go tutaj załatwić? Przepraszam bardzo.
Hmm. W ten sposób. W sumie nie będę stawiał bomb w takim razie, będę tylko łazikował. Powinien postawić, więc tutaj powinien być bezpieczny. No właśnie. Mhm, znowu tak walisz. Dziadzie ty pierdzielony. Się wpierdzieliłem w niego, głupio. Okej. Wiecie co, ja będę robił zapis w takim razie. Dobra, dostał jedno, oberwał zapis. Dobra, zapis. <laughs> Trudny jest, trudny jest skubany. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak trudno z nim. Ała! Nie ma. No. <laughs> Trzeba było zaczekać, aż <laughs> podleci do góry. Eee, Same moje błędy po prostu to są. Czy z łaski swojej może... Trochę nie wiem, czemu ta muzyka przypomina mi trochę muzykę z Terrarii. Nie wiem, czy wśród swoich widzów mam, ale pewnie mam. O, dostał, dostał, dostał. F pięć, F pięć, F pięć. <laughs> Dobra, trzy razy dostał, więc trzy razy to jest za mało na niego. Mhm. No mi proszę swoją bombą. Dobra. Tu, tu, tu. Dostał. Mhm. Dobra, F pięć. To jest w sumie łatwy do uniknięcia atak. O nie. Dobra. Nie dostał. Nie dostał. Teraz... O nie, teraz ja dostałem. <laughs> Miałem trzy próby. Mm. Zaczekam trochę, aż ten atak zejdzie. I teraz dam. Jest! Mamy to! Dobrze przewidziałem, żeby ten akurat tutaj zaatakować. Czemu on już myślałem, że się do mnie zbliży? Okej, na osiem H P <laughs> akurat. Jakbym prawdziwe życia, to bym miał minus dwadzieścia co najmniej.
Dobra, po tobie, dziadzie. Stateczek. Ciekawostka, jak miałem okazję oglądać sobie kiedyś gameplay, albo chyba to było... Nie, jak oglądałem jakiś gameplay, to jak mielibyśmy kangurka, to ten kangurek by tutaj chyba został. Nie ma to jak rozwalić kometę. No, jak spadł. Mamy to. Jej! Uratowaliśmy nasz świat. Moi drodzy, pokonaliśmy ostatniego bossmana. O Jezu, co za muzyka. Mega Bomberman stuff. Wow. Dobra, ja to leciutko przyciszę do trzydziestu, bo nagrywałem na czterdziestu. Moi drodzy, Hideo Iwakawa, mm, programista. Moi drodzy, mamy ze sobą całego Mega Bombermana. Udało nam się pokonać ostatniego bossa. O, co to za tutaj, przepraszam, kamyczki nam tutaj latają. <laughs> Moi drodzy, jestem bardzo zadowolony, że mogłem wrócić do tej gierki. Wiadomo, nie czuję się zbytnio dobrze z tym dalej, że oszukiwałem lekko przez te save sloty. <laughs> Jak się spojrzał, kur... Ale wyczuł mnie. Ale skubany mnie wyczuł. Eee, no, woda. Akurat muzyka właśnie się zmieniła na świat wodny. Eee, moi drodzy, jestem bardzo zadowolony, że mogłem wrócić do tej gierki, mimo to, że robiłem te save sloty. I cieszę się, że po prostu to, ten wspomnień czar z tej mojej podstawówki mógł wrócić z tej świetlicy, gdzie po prostu wszyscy gra... O, miasto. Gdzie po prostu wszyscy graliśmy w to. Gwiazdeczki jakieś. O. No. O, przepraszam bardzo, co ten... O, królisio nasz. <laughs> Banan. Mamy tutaj parę z wrogów. Gdzie tutaj nam ten lata? <laughs> Bardzo się cieszę i po prostu jestem mega ciekaw, jak wam poszło, jak wygraliście. O, akurat zrobię taką fajną minkę do ten. I mamy koniec po prostu. Jestem ciekaw bardzo, jak wam poszło, moi drodzy. Czy graliście w Mega Bombermana? I co? I myślę, że tutaj na tym momencie zakończę. Bo nie chcę się w sumie jakoś rozgadywać mega. Bo to jest prosta po prostu giereczka, która jest po prostu słodka i bardzo po prostu milutka dla oka i po prostu miło było do tego wspomnień czar po prostu. Miło było bardzo do tego wrócić. Moi drodzy, jeśli ten odcinek wam się spodobał, jak również i cała seria, zapraszam was do komentowania, bo jak wiele razy już wspominałem, na waszym odzewie zależy mi najbardziej. Jeśli ten odcinek, jak i cała seria, powtórzę się, wam się spodobała, zapraszam was serdecznie do lajkowania oraz subskrybowania po więcej. Do zobaczenia, moi drodzy, w następnej serii. Ja wracam pod kamień. Cześć!